Cześć Michale.
Cześć Michale, witamy serdecznie w tych świątecznych okolicznościach. Chcielibyśmy Państwu przedstawić nasz nowy produkt, jakim jest automatyka do ogrzewania i chłodzenia płaszczyznowego NEA Smart 2.0.
Tak, właśnie mam taki regulator w ręce. On w tej chwili pokazuje, że nie jest połączony z bazą, ale to dlatego, że baza jest wyłączona. Natomiast pokazuje nam temperaturę. Temperatura w pomieszczeniu 21 stopni. Dla mnie w sam raz, ale pokazuje również wilgotność. I ta wilgotność 39%, Michale, to chyba właśnie szału nie robi.
Jest za niska.
Ale nie o wilgotności będziemy dzisiaj rozmawiać, tylko o naszej automatyce. Co mamy tutaj przed sobą, to widzimy dwa regulatory. Regulator jeden jest czarny, drugi jest biały. Jeden jest po kablu, a drugi jest bezprzewodowy. Zasilanie bateryjne. I możemy je łączyć w jeden system. Także możemy sobie zrobić instalację w domu po kablu, jeżeli ktoś nie chce się bawić z bateriami, albo jeżeli wpadniemy na pomysł, żeby jakieś dodatkowe pomieszczenie jeszcze wysterować, a jest taka możliwość, to spokojnie możemy sobie sparować regulator bezprzewodowy.
Lub nawet, jeżeli nie pomyśleliśmy o jakby sterowaniu ogrzewaniem płaszczyznowym na początku i już w trakcie użytkowania chcemy sobie zastosować takie sterowanie, ten system pozwala na to, dlatego że nie musimy już tu wyciągnąć kabli, a po prostu zamontować sobie ten układ już po.
No właśnie, to z czego wynika, że coraz więcej ludzi montuje systemy sterowania ogrzewaniem i chłodzeniem płaszczyznowym? Z czego wynika ta ich popularność?
Myślę, że dlatego, że każdy chce w każdym pomieszczeniu regulować temperaturą niezależnie. Każdy ma różne preferencje, każdy użytkownik, każdy mieszkaniec danego domu i z tego to pewnie wynika.
A też wynika z tego, że coraz więcej ludzi stosuje pompy ciepła, a do pomp ciepła idealnie pasują systemy ogrzewania i chłodzenia płaszczyznowego, czyli niskotemperaturowe. A taki system, żeby wysterować, żeby mieć na niego wpływ, no to potrzebujemy właśnie tego typu regulatory. Dlaczego tego typu regulatory i czym one się różnią? Różnią się one tym, że poprzez analogię do grzejnika. Mamy głowicę termostatyczną, ustawiamy na jakąś temperaturę, no ona się włącza w momencie, kiedy temperatura jest niższa i kiedy zadana temperatura zostanie osiągnięta, się wyłącza. W przypadku ogrzewania płaszczyznowego i chłodzenia mamy troszeczkę inne zjawisko, ponieważ mamy bardzo dużą pojemność cieplną takiego systemu i bezwładność. Bezwładność oznacza, że od momentu uruchomienia tego ogrzewania potrzebuje pewien czas do momentu, kiedy zadana temperatura zostanie osiągnięta. Te regulatory zostały wyposażone w taki system, który się nazywa modulacja szerokości pasma i polega to na tym, że regulator dawkuje nam energię, czyli mamy zadaną temperaturę i on daje pewną ilość energii, sprawdza, co się dzieje. Potem daje troszeczkę mniejszą ilość energii, sprawdza, co się dzieje. To powoduje, że temperatura w pomieszczeniu jest cały czas na stałym poziomie. Gdyby takiej sytuacji nie było, gdyby to było takie zwykłe on-off bazujące na jakiejś histerezie czy na jakiejś temperaturze plus minus tam 0, powiedzmy 2 stopnia, to mielibyśmy takie zjawisko, że pomieszczenie byłoby chłodno, włączyłoby się ogrzewanie i ono by się wyłączyło przy zadanej temperaturze, ale ogrzewanie podłogowe cały czas oddawałoby ciepło i w efekcie dochodziłoby do przegrzewania tej temperatury w pomieszczeniu, czyli mielibyśmy odczuwalne wahnięcia temperatury. Tutaj tego problemu nie mamy.
Tak, reasumując, sterujemy temperaturą bardziej precyzyjnie, przez co komfort jakby użytkowania jest dużo wyższy niż w pozostałych rozwiązaniach. Teraz może po kolei przeanalizujemy części składowe tej naszej automatyki, bo automatyka to nie tylko regulator, który jest widoczny, ale jakby sercem całego układu jest baza, która jakby...
Przydałby się śrubokręt. A tam leży śrubokręt. No okej.
Nie, mi nie potrzebuję.
Nie potrzebujesz.
Nie, o, już.
No ja lubię śrubokręty, to spoko.
Może mi on posłużyć jako wskaźnik. Cały układ składa się z różnych wejść, diod, przycisków. Czy Michał mógłbyś...
Tak, powiem troszeczkę więcej na ten temat. Zasilanie 24 V, czyli mamy zasilanie bezpieczne. Od lewej strony to jest transformator, dokładnie, zasilanie po lewej stronie.
To jest transformator, jak widzicie, nie?
Potem mamy przekaźniki, czyli możemy podłączyć tutaj pompę, możemy podłączyć sygnał do załączania na przykład kotła, do urządzenia chłodzącego możemy załączyć sygnał, do osuszacza również. Potem mamy wejścia na siłowniki, to mamy taki siłownik, który steruje nam pętlami ogrzewania i chłodzenia płaszczyznowego.
Czyli na rozdzielaczu montujemy takie siłowniki, które właśnie płynnie regulują ilością czynnika, która przepływa przez daną pętlę ogrzewania podłogowego.
Taki siłownik. Dokładnie. Później mamy przełączniki, takie jumpery. Możemy zastosować 5 baz łącznie w jednym systemie, który będzie sterowany z jednej aplikacji. I po to są te przełączniki, żeby oznaczyć, która baza jest master, a które są podrzędne, czyli slave. Później mamy wejścia cyfrowe, jeżeli chcemy, żeby pompa ciepła decydowała w momencie przełączenia między trybem grzania i chłodzenia. I kolejno wejścia do regulatorów i system bus do połączenia baz między sobą. W dużym skrócie, ale
Super. Michał, powiedz, gdzie chowamy te wszystkie układy, żeby one były niewidoczne?
to zależnie, to znaczy to zależy. Przeważnie w szafce rozdzielaczem z rozdzielaczem jest on montowany, nad rozdzielaczem oczywiście, ale bywa tak, że instalatorzy znajdują inne miejsca, jakieś osobne szafki na przykład.
Mhm.
To
Tak, ale jakby najlepszym miejscem jest szafka rozdzielaczowa. Montujemy cały układ na szynie dinowskiej, czyli bardzo prosty, uniwersalny system.
tak, dokładnie. To są takie zaczepy.
Tak.
Co ma takiego wyjątkowego ta automatyka w sobie, Michale?
Wyjątkowego przede wszystkim została ona stworzona przez naszą firmę i jest w niej zawarta cała nasza wiedza z ogrzewania i chłodzenia płaszczyznowego. Mówię celowo płaszczyznowego, a nie ogrzewania podłogowego, dlatego że w tej automatyce możemy wysterować chłodzeniem sufitowym, na przykład płytami sufitowymi, ściennym, ogrzewaniem i chłodzeniem i ogrzewaniem i chłodzeniem podłogowym. I w aplikacji, którą instalator łączy się podczas konfiguracji tego urządzenia, wybiera, które pętle, czyli które siłowniki na danym rozdzielaczu są odpowiedzialne za chłodzenie, a które są odpowiedzialne za ogrzewanie. Czy jest to system ogrzewania ściennego, czy też chłodzenia sufitowego, to wszystko można zadeklarować. I to oznacza, że jeden regulator zamontowany, załóżmy, w tym pomieszczeniu, może sterować zarówno ogrzewaniem podłogowym, jak i ogrzewaniem i chłodzeniem sufitowym.
Co więcej, może też dawać sygnał na przykład do osuszacza, który sprawdzając, że jakby wilgotność jest za niska, da sygnał do odpowiedniego urządzenia, które tą wilgotność podniesie.
Albo w drugą stronę, jeżeli wilgotność jest za wysoka, a mamy tryb chłodzenia i boimy się wykroplenia, to osuszacz, jak sama nazwa wskazuje, zmniejszy nam wilgotność powietrza, czyli osuszy to powietrze.
Tak.
Co jeszcze? Jeżeli chodzi o regulatory, aplikacja.
Tak. Bardzo ważną rzeczą, której jeszcze nie powiedzieliśmy, jest to, że baza ma w sobie moduł Wi-Fi, przez co możemy komunikować się z regulatorami i z całą automatyką za pomocą smartfona, komputera i na obydwu najbardziej popularnych platformach. Czyli możemy sobie regulować temperaturą nie będąc w domu.
Tak, do bazy można podpiąć albo kabel lanowski, RJ-kę tak zwaną, albo
Sparować go po prostu z domowym Wi-Fi.
dokładnie, albo sparować go z domowym Wi-Fi i wtedy dostanie dostęp do internetu. I poprzez aplikację możemy sobie, aplikację za chwileczkę pokażemy, możemy sterować ogrzewaniem, chłodzeniem w całym domu, programami czasowymi. A jeżeli ktoś nie chce robić tego ręcznie, jest jeszcze, jeszcze prostsze rozwiązanie, tak zwany geofencing, czyli taka wirtualna lokalizacja, która polega na tym, że dajemy dostęp aplikacji do naszej lokalizacji, ona domyślnie jest wyłączona i w momencie, kiedy oddalamy się od domu o określoną odległość, tam załóżmy, że to jest to 5 km, automatyka automatycznie przechodzi w tryb oszczędzania energii, czyli obniża nam temperaturę o zadaną wartość, powiedzmy o 2 stopnie.
Tak, czyli może na przykład każdy użytkownik domu zainstalować sobie taką aplikację, połączyć się z bazą i wówczas, kiedy nie ma nikogo w domu, tak jak Michał powiedział, automatyka automatycznie już będzie o tym wiedziała i obniży temperaturę do zadanej, którą sobie wcześniej ustawimy.
Tak, a jak będziemy...
Dzięki czemu, tak, a jeżeli wracamy, po prostu już <laughs> automatyka już wie, że ktoś z domowników się zbliża do domu i automatycznie podnosi temperaturę wcześniej, żeby w momencie, kiedy już wchodzimy do budynku, ta temperatura była na odpowiednim poziomie, komfortowa.
Dokładnie, o tym myślałem.
Także geolokalizacja. Z innych takich ciekawych rzeczy to jest komunikacja głosowa, to co staje się coraz bardziej popularne, czyli ułatwiamy sobie życie mówiąc do urządzeń. Google Assistant, Amazon Alexa, można również sparować z tymi urządzeniami, one będą wykonywać polecenia głosowe, także taka opcja też jest.
Podczas włączenia geofencingu szacuje się, że to będzie, znaczy to nawet nie są szacunki, tylko jakieś tam już empiryczne, doświadczalne sprawy. Około 20% możemy zaoszczędzić jakby energii, czyli tym samym 20% obniżyć koszty ogrzewania budynku.
Energii.
Poprzez to, że automatyka sama będzie regulowała temperaturą, obniżała ją i podnosiła.
Przeważnie odbywa się to na zasadzie programów czasowych, czyli standardowo w takich typu regulatorach, czy w zasadzie w software'ze określamy programy czasowe, kiedy jesteśmy w domu, kiedy nas nie ma, programy dzienne, tygodniowe, w jakich godzinach, ale to nie zawsze rzeczywistość weryfikuje, to nie zawsze tak faktycznie funkcjonuje.
Tak, nie zawsze się sprawdza i...
Natomiast taki tryb automatyczny, kiedy automatyka wie, nie ma nas w domu, obniża temperaturę, wracamy, podwyższa, no ma przełożenie na oszczędzanie energii, dokładnie.
No idealnie, idealnie.
No i chłodzenie. Chłodzenie to jest też bardzo ważny punkt. Ta automatyka została w dużej mierze stworzona pod kątem chłodzenia. Coraz więcej pojawia się chłodzenia ściennego i sufitowego. Zresztą klimat nam się ociepla, co daje się odczuć, chociażby
Poza tym trzeba też zaznaczyć, że chłodzenie sufitowe jest najbardziej jakby komfortowe ze względu użytkowania, ponieważ po prostu działamy w zgodzie z fizyką, czyli chłodne powietrze, które schładza się od powierzchni chłodzących, laminarnie opada w dół, przez co nie mamy przeciągów, ten chłód jest taki najbardziej komfortowy dla nas.
i też bardzo ekonomicznie uzasadnione, nie? Bo to w zasadzie jesteśmy w stanie wykorzystać dolne źródło w postaci sondy, pompa obiegowa i generalnie możemy chłodzić.
I też ekonomicznie uzasadniony. Dokładnie, jeżeli źródłem ciepła jest na przykład pompa ciepła gruntowa, czyli mamy już jakby odwiercone, zamontowane w odwiertach sondy pionowe i wówczas takie sondy możemy też wykorzystać jako nośnik czynnika chłodniczego, czyli tak naprawdę tylko za pomocą takiego, to się nazywa pasywnego chłodzenia, czyli nie wykorzystujemy żadnych dodatkowych urządzeń, tylko pompy obiegowe i możemy sobie sprawić, że w naszym domu będzie przyjemnie chłodno, a jakby koszty związane z eksploatacją takiego systemu w zasadzie będą porównywalne do używania żarówki na przykład.
Czyli dokładnie, jeżeli ktoś decyduje się na pompę ciepła, będzie miał, przewiduje systemy płaszczyznowe do ogrzewania, to warto pomyśleć o chłodzeniu. Naprawdę niewielkim kosztem można schłodzić dom do bardzo komfortowej temperatury.